Tak?
Szanowni Państwo, prezydent miasta Białegostoku, pan Tadeusz Truskolaski.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, na dzisiejszą uroczystość przybyli poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pan Robert Tyszkiewicz. Wicemarszałek województwa podlaskiego, pan Maciej Żywno. Zastępcy prezydenta miasta Białegostoku, pan Adam Poliński, pan Rafał Rudnicki oraz pan Robert Jóźwiak. Skarbnik miasta, pani Stanisława Kozłowska. Sekretarz miasta, pan Krzysztof Karpieszuk. Witam przybyłych radnych Rady Miasta Białegostoku, dyrektorów Departamentów Urzędu Miejskiego w Białymstoku. Witam wszystkich przybyłych.
Szanowni Państwo, na podstawie artykułu 26 punkt a ustęp 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym z późniejszymi zmianami prezydent miasta Białegostoku pan Tadeusz Truskolaski zarządzeniem nr 406/17 z dnia 30 marca 2017 roku odwołał z funkcji zastępcy prezydenta miasta Białegostoku pana Roberta Romualda Jóźwiaka. Bardzo proszę pana prezydenta o wręczenie aktu odwołania.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, na podstawie artykułu 26a ustęp 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym z późniejszymi zmianami prezydent miasta Białegostoku pan Tadeusz Truskolaski zarządzeniem nr 407/17 z dnia 30 marca 2017 roku powołał na stanowisko zastępcy prezydenta miasta Białegostoku pana Zbigniewa Nikitorowicza.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę pana Zbigniewa Nikitorowicza o złożenie ślubowania.
Ślubuję uroczyście, że na zajmowanym stanowisku będę służyć państwu polskiemu i wspólnocie samorządowej, przestrzegać porządku prawnego i wykonywać sumiennie powierzone mi zadania. Tak mi dopomóż Bóg.
Bardzo proszę, panie prezydencie, o złożenie podpisu pod radą ślubowania.
Szanowni Państwo, głos zabierze prezydent miasta Białegostoku, pan Tadeusz Truskolaski.
Panie pośle, panie marszałku, państwo prezydenci, pani skarbnik, wszyscy zgromadzeni. Takie uroczystości w tym pałacyku gościnnym nie odbywają się na co dzień. To jest pan prezydent Nikitorowicz, jest w tej dziesięcioleciu, czy już prawie ponad 10 lat od czasu, kiedy zostałem prezydentem, jest dziewiątym zastępcą prezydenta. Ostatnio mieliśmy uroczystość taką ponad 2 lata temu. I tak to w życiu jest, że pewne rzeczy i złe, i dobre kiedyś się kończą, a niektóre się właśnie zaczynają. Dlatego też chciałbym bardzo serdecznie na początku podziękować panu prezydentowi Jóźwiakowi za 2 lata, ponad 2 lata, 2 lata i 3 miesiące pracy na rzecz mieszkańców. Myślę, że był to czas dobry zarówno dla niego, jak i dla naszego miasta. Chociaż praca na stanowisku zastępcy prezydenta jest bardzo trudna, to muszę od razu powiedzieć. Jest to praca odpowiedzialna, wymagająca wielu poświęceń, wymagająca też twardych nerwów, wymagająca umiejętności współpracy i z zastępcami, i z prezydentem, ale także również z podwładnymi, których nagle właśnie przybywa, bo dlatego, że urząd jest bardzo dużą strukturą. Te 2 lata to, myślę, okres doświadczeń, który będzie służył Tobie, Robercie, w Twojej dalszej karierze zawodowej. Przecież jesteś jeszcze bardzo młodym człowiekiem. Uważam też, że to doświadczenie, które tu nabyłeś, będzie owocowało w tych kolejnych latach, a że również będziesz nadal współpracował z władzami miasta i służył dalej miastu, no na pewno jakimś innym stanowisku, jak nie teraz, to w przyszłości.
Także dziękuję bardzo. Natomiast gratuluję Zbigniewowi Nikitorowiczowi, który ponad 10 lat temu zdecydował się przejść też do służby publicznej. Pamiętam, jeszcze wiele lat temu czytałem twoje felietony, reportaże. Nie chcę nikogo obrażać może już, ale zawsze zaczynałem od czytania reportaży Zbyszka Nikitorowicza, bo niosły nie tylko dużo treści, ale również dobrze się je czytało. Później 5 czerwca 2006 roku jako pierwszemu udzieliłem wywiadu jako kandydat na prezydenta miasta Białegostoku. Było to na ulicy Malmeda. I później współpraca przez 10 lat. Myślę, że zawsze ona była dobra. Swoją postawą pokazywałeś, że służysz mieszkańcom. Była to też postawa często bezkompromisowa, ale właśnie taka, której też oczekiwałem. Była to postawa pełna godności, odpowiedzialności, ale też dużej konsekwencji. Konsekwencji, aby to dobro publiczne było jak najlepiej rozwijane i żeby <clears throat> mieszkańcy Białegostoku z naszej pracy, z rozwoju miasta Białegostoku byli dumni. No, skończyłeś te 10 lat służby jako radny miasta Białegostoku, jako ostatnio wiceprzewodniczący. Ten okres trzeba już zamknąć, natomiast otwiera się ten nowy okres. Myślę, że on jest trudniejszy, bardziej odpowiedzialny, ale to doświadczenie, które nabyłeś w poprzednich latach, na pewno będzie owocowało, bo co prawda pozycja radnego jest dużo lepsza, dużo, dużo, dużo mocniejsza od pozycji zastępcy prezydenta miasta, ale jest to na pewno nowe wyzwanie, poważniejsze wyzwanie i chciałem Ci życzyć, aby ta praca, a raczej służba przyniosła satysfakcję Tobie, aby również praca ta przynosiła owoce naszemu miastu i naszym mieszkańcom. Życzę wszystkiego najlepszego na tej bądź co bądź nowej drodze życia. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, głos zabierze pan Robert Jóźwiak.
Panie prezydencie, panie pośle, panie marszałku, szanowni państwo, koleżanki i koledzy. Chciałbym bardzo podziękować za te 2 lata doświadczeń, ale przede wszystkim za 2 lata pracy w służbie publicznej na rzecz miasta i mieszkańców Białegostoku. Na początku chciałbym bardzo podziękować panu prezydentowi za obdarzenie mnie zaufaniem 2 lata temu, za to, że mogliśmy razem pracować, mogliśmy uczestniczyć w wielu przedsięwzięciach i za to, że będziemy jeszcze na pewno w Białymstoku pracować razem dalej dla dobra mieszkańców Białegostoku. Jestem bardzo wdzięczny za wszystkie nauki, za wszystkie lekcje i tu chciałby się powiedzieć właściwym tytułem, panie profesorze, dziękuję bardzo. Pani skarbnik, dziękuję za lekcję finansów publicznych, ale także za dobre dyskusje o rachunkowości przedsiębiorstw. Krzyśkowi bardzo dziękuję za spokój, jaki mnie obdarzał, Adamowi za profesjonalizm i to, jakiego mi udzielał lekcji profesjonalizmu, Rafałowi za wielką energię, z którą zawsze przystępował ze mną do wielu, wielu działań. Bardzo chciałbym także podziękować panu posłowi Robertowi Tyszkiewiczowi i panu marszałkowi. Robercie i Maćku, z wami zaczynałem swoją działalność publiczną i wierzę, jestem pewny, że dalej będę ją w jakiś sposób kontynuował. Dziękuję za lekcje też pracy. A Zbyszkowi życzę powodzenia, bo tak pozwalam sobie mówić, w końcu jesteśmy kolegami. Zbyszkowi życzę powodzenia i wytrwałości w służbie na rzecz mieszkańców Białegostoku. Panie prezydencie, dziękuję jeszcze raz.
Szanowni Państwo, głos zabierze pan Zbigniew Nikitorowicz.
Panie prezydencie, panie pośle, Robercie, panie marszałku, szanowni państwo. Na początku chciałbym podziękować panu prezydentowi za zaufanie, jakim mnie obdarzył. Zobowiązuję się do codziennej, ciężkiej pracy, do stawiania czoła temu nowemu wyzwaniu. To prawda, że poznaliśmy się dużo wcześniej. Ja pozwolę sobie przypomnieć, że jeszcze jako dziennikarz dowiedziałem się, że jest taki młody dyrektor i młody doktor, który zajmuje się takim czymś nieznanym wówczas jak fundusze przedakcesyjne w Urzędzie Marszałkowskim. I dzwoniłem wówczas o jakąś opinię, radę, a przy okazji sam się tego uczyłem, bo było to w czasach pierwszego samorządu województwa i te fundusze unijne, dzięki którym nasze miasto tak się rozwinęło, Były wówczas i dla większości ludzi, i dla urzędników, i dla dziennikarzy pewną czarną magią. Znali się na tym nieliczni. Dzięki prezydentowi Truskolaskiemu dowiedziałem się, czym są te fundusze unijne, a później w tej pracy, którą zaczęliśmy wspólnie w 2006 roku, dzięki tym funduszom między innymi, udało się zmienić nasze miasto, bo, szanowni państwo, prawdziwa dobra zmiana nastąpiła w Białymstoku w 2006 roku i trwa do dnia dzisiejszego. Od tego 2006 roku wspólnie pracujemy. Pan prezydent na tym odpowiedzialnym stanowisku wybrany bezpośrednio głosami mieszkańców, a my jako radni wówczas przez dwie kadencje jako większościowy klub radnych Platformy Obywatelskiej wspieraliśmy i chroniliśmy te dobre zmiany. I tutaj myślę, warto też podziękować koleżankom i kolegom z Platformy Obywatelskiej. Mam nadzieję, że dalej będzie wsparcie dla tej dobrej zmiany, gdyż ona z różnych stron może być zagrożona. To, jak Białystok się zmienił, to właściwie wszyscy widzą, ale warto powiedzieć, powstały nie dziesiątki, ale setki nowych ulic, ulic osiedlowych, ale też i arterii, obwodnic, setki wydarzeń kulturalnych, dziesiątki wydarzeń sportowych, obiekty, sale gimnastyczne, boiska, na czele ze stadionem miejskim. Długo to można byłoby wymieniać. Mamy wspaniałą komunikację miejską, nagrodzoną niedawno w Unii Europejskiej. Inteligentny system transportu, że tak powiem, zbiorowego, autobusy, łącznie z rowerem miejskim, z buspasami. Także to naprawdę mieszkańcy to doceniają i myślę, że wszyscy razem, po pierwsze taką codzienną, wytężoną pracą, teraz na nowej funkcji, na nowym stanowisku, będziemy każdego dnia udowadniali, że to, że jesteśmy tutaj dzięki mieszkańcom, jesteśmy razem z mieszkańcami i nasza praca też jest dla mieszkańców Białegostoku. Dziękuję i last but not least chciałbym podziękować mojej żonie i rodzinie, że przez te wszystkie lata, kiedy zdecydowałem się na tę drogę publiczną, wspierają mnie, a także wykazują dużą wyrozumiałość, bo wiąże się to, że tak powiem, często no, z pracą, która odbiega od tych tradycyjnych 8 godzin, że trzeba, że tak powiem, i w dni wolne od pracy, i popołudniami, i wieczorami zajmować się. Także jeszcze raz dziękuję.
Szanowni Państwo, na tym zakończyliśmy dzisiejszą uroczystość. Dziękuję bardzo za przybycie.
Kończysz, to nie musi dojść.
Nie, to skończę. Teraz to wiesz, jak są takie